Dobra. Zrobiłem dzisiaj dwa okrążenia i górkę zaliczyłem. Także powiem, że się dobrze czuję, szanowni Państwo. Dobra, aha, patrz, trzeba założyć. Światła włączone, wszystko. A kolkę weźmiemy, jak się znów wywali, to narobi. O. Jest siedem cały czas stopni. Jutro trzeba też, że tak powiem, przyjść, o ile będzie ciepło. Na spacerek. Spotkałem po drodze Jerzego, kolegę, któryś, z którym się, że tak powiem, znamy z samochodu, z transportu. On miał swoją działalność i miał renówkę, ale ze skrzynią, jak to się mówi, z kiprem, no, na bok. Mała norówka, dostawczy taki, może nie, do siedmiu i pół tony powiedzmy. I tutaj z tymi wszystkimi na węglowym był zawsze, ale on tam osobno się trzymał. Taki spokojny chłopak. A raczej nie. A i z żoną na spacerku byli, on ma problemy z płucami. Mówi, że był półtora tygodnia w spa gdzieś w Lubelskim, no córka im fundnęła. No, niestety on ma emeryturę taką, o której ja bym marzył, jak to się mówi, no ale trudno się mówi.
Ja byłem na ryczałcie, a on nie był na ryczałcie, on był na książce, tam cuda, no to wiadomo, że wszelkie te różne opłaty miał większe i więcej miał no, wliczone. A, a ja byłem na ryczałcie, zarobki do bani, jak to się mówi, et cetera. No i wyszło jak wyszło. O, Mania jechała. Gdzie ona tu rowerem jeździ? O, ile tych samochodów się tu zebrało, co to tak? No Marszałkowska jeżdżą objazdami, żeby nie jechać główną, bo główna zakorkowana zawsze. To bokami jeżdżę. A raczej nie przejdziemy. No. Coś mi te obroty jakoś dziwnie. Holender jest. No krótkie odcinki są, fakt. Jeździ, to jeszcze się nie zagrzało. Tu jest chyba ten elektryczny, ten układ w dieslu, no niby, niby ssania, tak jak w benzynie jest. Patrzę na wskaźnik, no to faktycznie, no co ja to przejechałem? To jest zimne. Aha, i dlatego to jest tak, a nie inaczej. Że to jest ciut więcej, bo tak zawsze wskazówka stała na równych dziewięćset. A teraz ze dwa milimetry do przodu jest. Znaczy do góry podniesione, że słychać obroty, jak gdyby trochę podwyższone.
Dziękuję, mili Państwo, za wspólną wyprawę. Najlepszego. Dwa kółka zrobiłem. Nie filmowałem już na dwa kółka, na jednym wszystko. Piękna, jak mówię jeszcze raz, po-, pogoda. Słońcu to nie wiem ile jest, ale tak siedem to było. Powiedzmy ogólnie, ale ciepło było. Spacerkiem dużo ludzi było, mówiąc szczerze. Jak drugim kółeczkiem poszedłem naokoło stawu, to więcej ludzi było. Także pewne zakwasy poszły, jak to się mówi, w części ciała. Jutro trzeba i trzeba codziennie to robić, będzie się chodzić dobrze. Także wszystkiego najlepszego. Jeszcze raz pozdrawiam serdecznie Was i Waszych bliskich, nowych subskrybentów. Dziękuję bardzo. No i co? Miłego wieczorka i do następnego.